Siemanko, siemanko. Dzisiaj nagrywam pierwszy w życiu z GTA. Oczywiście filmik. No, trzecia część zrobię. Czwarta już. To jest czwarta część. A, w domu jestem. Tak, i zmieniłem maskę taką ładną, mi się podoba. Ubiór tak samo zmieniłem. Teraz lecimy do wytwórni. Piszcie w komentarzach, jaką wytwórnię mam kupić. To też jest ważne, bo... O, i ostatnio kupiłem taki wóz, auto. Tylko że mi się filmik nie nagrał. No, filmik się nie nagrał i... Ale paka jest pojemna, powiem wam. Kład się prawie tutaj zmieścił, testowałem przed odcinkiem. To też jest fajne. Rurka jest niezawodna. Jedziemy teraz. I jak to nazywa? O Jezu, który to tak piszczy. Zaznaczę sobie na mapie. Jedziemy, jedziemy. A, subskrypcja jest obowiązkowa, pamiętajcie. Tak samo jak lajkacz. 3 lajki pod tym odcinkiem. Kolejny film. Jedziemy, jedziemy. I możliwe, że się będą pojawiać filmiki z Robloxa. Też nie zaprzeczam. Ale na telefon. No jakiś baran się wtrąbił. Wypadł. Też piszcie, jakie auto mam kupić. Pokażę wam, które mi się podobają, na które zbieramy. Jedziemy, jedziemy. I w następnym odcinku będzie filmik zbieram auta dla mojego pierwszego subskrybenta. No i połówkę. Mów mi drive mistrz. Czasem te mapy mamy na dwie rundki chyba. Tak mi się zdaje. O, i driftem poleciałem. Liczcie też w komentarzach, ile dużo macie do pisania w komentarzach. Liczcie też w komentarzach, ile uderzyłem w auto. Już nie uderzyłem mocno.
No już setny raz. A kurmie się nic nie stało. XD. To jest auto na przełaj, pancerne. Oj, oj, oj. Podświetlenie ma od dołu. Chyba że to lampy świeciły. Elegancko. Podawajcie też swoje niki w komentarzu. Kod do sesji to jest, jak dobrze pamiętam, 78 330. Tak, taki jest kod do sesji. To jest prywatna sesja. No, tak, prywatna. Tu jest ktoś. No jest ktoś tutaj. Nie, no jest tutaj grać dużo, bo to nie jest moja akurat sesja, ale możecie też wbijać, ja tutaj będę ciągle chodził. No jeździł, znaczy, robił misje i tak dalej. Więc to jedziemy. Który ja to powtarzam raz, jedę. I to jest reklama bez osoby, która tutaj ze mną, jak to można nazwać, współpracuje. Wpadajcie na kanał Filipa Ety. Polecam, są fajne filmy z Robloxa akurat. Czyli on nagrywa z Robloxa, ja z GTA, to jest też różne rzeczy. Więc... Ujejku! Prawie takie. Beczki robiłem normalnie w powietrzu. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Przed tym filmikiem się jeszcze pojawi jeden filmik z... O, ktoś tu jest. Siemka. I już jesteśmy na miejscu. Teraz zobaczymy, czy mamy coś do sprzedania. Coś do wzięcia towaru. Aha, o, w końcu. 16 tysięcy sprzedajemy. Rom, spokój się. Sprzedajemy 16 tysięcy. Ja się wstrzymam. Towar kupię. Bo towaru nie ma. Albo nie. Albo sprzedam, no. Nie sprzedaję. Znaczy, nie sprzedaję, ale kradnę towar. Na robienie towaru. No nie, nie chcę sprzedawać towaru.
Ukradnij zasobę, nie chcę kupywać. To jest bezsensowne. O, ktoś tutaj kolejny dołączył.
All right.
Halo, mordeczko. Gdzie jedziemy? Tu? O kurde, blacha. Aż tutaj. Nie chce mi się tutaj jechać. Chyba że teraz zbieramy na kosatkę, czy na Maze Bank. To też piszcie w komentarzach, to też jest ważne. Kosatka czy Maze Bank, bo mi się zdaje, bo też to jest fajne, że to jest głupie, znaczy, że Rockstar nie zrobił tak, że nie może, gracze, którzy nie mają 2,5 miliona na samo kupno kosatki, nie mówię o żadnych ulepszeniach czy tam coś, nie mogą wejść na nową wyspę Cayo de Perico. To też jest głupie i teraz piszcie, czy ją zbieracie na Maze Bank, który kosztuje z ulepszeniami, jak liczyłem, 6 milionów, czy na kosatkę, która mi wyjdzie 4 miliony, więc to tak naprawdę Maze Bank kosztuje 4 miliony, to tak samo bym już to samo kupno. Więc macie bardzo dużo napisane w komentarzach. To jest czwarta część, legendarna część z głosem. Następne filmiki mi się zdaje, że też będą z głosem, więc 3 łapki w górę to są potrzebne do tego filmu. Nie chcę jakoś za dużo łapek, bo jest chyba 13, a tylko 3, więc tak naprawdę 10 widzów nie ogląda mnie, więc tam kit. Idziemy, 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 idziemy. Aha. Wypadek. Ja już nawet nie chcę liczyć, ile już uderzyłem razy. Już się pomieszałem w tym. O, i kolejny raz. To nie, tylko nie muszę... Ja nie muszę uderzać w auto tylko. Zależy co. To jest najgorsze właśnie. Nawet nie graliśmy jeszcze.
Może kiedyś za kilka miesięcy się pojawią, albo za kilka lat. No za 2 lata mi się wydaje, albo za rok. Albo za rok i kilka miesięcy. Filmiki z Filipem i ty. Dokładnie. I tam to już musicie stawiać 20 łapek w górę, to już nie będzie... Nie ma to. 20 łapek w górę. Trudno. Jedziemy. Ała. Szybko robimy misję. Piszcie też w komentarzach filmy, pomysły na filmy. Bo to też jest ważne, bo tutaj? Nie, dalej. Na mapę właśnie spojrzałem. Tutaj gdzieś. Nie, chce mi się tam wchodzić, nie. A nie, to gdzieś? A to motor, dobra. O, figurkę sobie jeszcze zbiorę. Figureczka. O, jeszcze 1000 zł. Elegancko. Dojechać bezpiecznie. O, i bez jednej rączki jadę. Ręki. Na pełnym flexie. Jajku, minimalnie. Jakbym uderzył. To naprawdę, te pomysły na filmy to się już mi naprawdę wyczerpały. To tylko mam tą serię. Największe polubienia to są właśnie pod tą serią. O nie, już ktoś we mnie strzela. HP sobie muszę ekwipunek. Nie, przekąski. Cokolwiek. Trzeba szybko jechać. Usiądę sobie lepiej. O. Na foteliku. Idziemy, gonią mnie. Lamusy, odpuścić. Ten motor jest za wolny. Tutaj muszę skręcić.
Ja nie mogę. Nic nowego praktycznie, nic nowego. Jeszcze jakiś gracz mi to zabierze, elegancko będzie. Proszę, nie zabieraj mi graczu tego. Bo cię rozstrzelam. Jest, zabity. 3000 zł. Trzeci jest. Zostawcie mnie, ja wam nic złego nie robię. Proszę. Nie, no. Halo? Halo, halo. No nie, zostawcie mnie. Bardzo dobrze. Sobie zjeżdżam z drogi. Światła wyłączam. Checklista jest. Jeszcze 3 kilometry. Nie. Jeszcze 6 minut czasu antenowego, ale myślę, że wcześniej trochę skończę nagranie. Sobie wyjadę. To mnie nie gonisz. Nie, nie będę gonić. La Finty Blanca. Tu już tak nie mogę gonić. I w następnym odcinku piątej już części z głosem to zrobimy sprzedawanie. Drugi raz chyba będziemy sprzedawać w tej serii części. Sprzedawać będziemy, więc git czas. I wiem, że coś się wywala, bo tutaj robię. Widzę albo tam ktoś helikopterem jest. Nie, please. Ja wam nic nie zrobiłem. Ale odbiłem helikopter. Ale i tak mi się A, nie, do mnie nie naleciało. O, dostarczone. To jest dziwne, że jak wjeżdżam w ten punkt zielony, ten punkt żółty, to niby szybko auto hamuje. Motor znaczy. Szybko hamuje. Czemu minus 150? A, opłata mechanika. 16 tysięcy. 16 800. Dużo tego towaru tam było. Kolejne, za co? Twoja... A, asystentka 300 zł, no nieźle. No krojta, krojta tam pieniądze, krojta. A ty co tak wolno? Całe wiadro od razu wysypywać, a nie. Ale bugi. Mało. To jest 13 tysięcy, to powinno być z milion. Albo pół miliona.
That's what we were looking for. LJT over.
Dobra. Jutro, nie, pojutrze. Brani, nie dzwoń. W następnym odcinku, czyli nie jutro, tylko pojutrze, będzie nowy filmik. Aha, gołąb tu lata. W tej firmie gdzieś tu. Co tu? Nie, koronawirusa masz, maskę zakładaj. Dobra, to na tyle. Elo.